No witam po kolejnej dobie. Jest około piętnaście po jedenastej. No tak to wygląda. Boczniaki niezbyt dużo podrosły przez noc. Zobaczymy, może one przez dzień podrosną, ale widać sporo grzybni. Widać, że tu grzybki wychodzą. O, tu widać takie kępy bogate. No ale nic, te powinny być. Jak mówiłem, najbardziej cieszę się z tych i widać już tu grzybki. O, jeden, dwa, trzy, cztery. W ogóle te wszystkie kuleczki już to są grzybki wykształcone. No już się nie mogę doczekać, jak ja ich spróbuję, jak one smakują. Dobra, na razie kończymy, pokażemy się za dobę znowu. Do zobaczenia w następnym wejściu.